Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was we vlogu. Dzisiaj jest vlog weekendowy. Nie bywają często takie vlogi u mnie tutaj na kanale, ale dzisiaj jest 12 czerwiec i dzisiaj jest komunia Klary. Ogólnie jest godzina 11. Ja wstałam jakoś o 9 chyba, umyłam włosy, nałożyłam odżywkę, trochę z nią posiedziałam, teraz już włosy mi prawie wyschły. Pomalowałam się, zrobiłam taki makijaż, nie mam podkładu, nałożyłam tylko korektor, bronzer, rozświetlacz, kreskę zrobiłam, dokleiłam rzęsy, brwi, coś tam, usta zrobiłam, podoba mi się ten makijaż, jest ok. Jest taki delikatny, nie ma tutaj nic niesamowitego. U mojej mamy była dzisiaj rano makijażystka, bo dostała na imieniny bon właśnie, żeby wykorzystać na makijaż dzisiaj rano na komunię i powiem wam, że tak bardzo ładnie wygląda. Miałam iść oglądać jakby jak tam moja mama jest malowana, żeby zobaczyć, wiecie, jak to wygląda, ale spałam, no bo to było o 7 nad ranem, więc nie chciałam się wstawać. A jeśli chodzi o moją sukienkę, to pokażę wam, bo posiadłam łóżeczkę, to mogę was tutaj postawić. Mam taką sukienkę, to jest sukienka z Shein i mam butki, będę miała na obcasie. I tak, i która jest godzina 11, a komunia jest na 12:30. Pokażę wam za chwilę, jak wszystko wygląda tam na dole, bo moja mama zamówiła takie bardzo ładne napisy, jakiś napis tam na jak to się nazywa, na kominek, o! Taki napis, pierwsza komunia święta, balony też są, wszystko w motywie takim biało-złotym, bardzo ładnie stół wygląda, już wszystko jest gotowe. Jakoś mnie te przygotowania wszystkie ominęły, bo wczoraj nie było mnie cały dzień praktycznie w domu, bo byłyśmy z Asią sobie w centrum, byłyśmy w restauracji, sobie jadłyśmy, a to wszystko na Insta Stories widzieliście, zapraszam was na mojego Instagrama Laura Szymańska 130 chyba mam na Instagramie. Tak, Laura Szymańska 130. Coś tam jeszcze odkurzają na dole, więc kończę nagrywać, ale mogę wam tak pokazać. Tak jest z ukrycia, bo Klara dostała na komunię... Kurde, będzie głośno teraz. Dostała Klara na komunię, jak to się nazywa? Taki, no taki huśtawkę. I pan tu właśnie to skręca, tą huśtawkę. I tam Klara dostała jakby, to stelaż, ale Klara dostała też dwie huśtawki. Jeden jest taka, wiecie, jak są w park. Dobra, pokażę wam, bo po prostu widzicie, nie potrafię się wysłowić. W ogóle mam moskitierę w oknie i jeszcze nie jestem tego przyzwyczajona i otwieram okno i jakoś jest tak dziwnie. Nie wiem, czemu wam to powiedziałam, to było tak bardzo z dupy, że szok. No dobra. Idziemy jeszcze, o, no bardzo myjemy jeszcze nogi, to zrobimy. Nie chcę też tutaj pana nagrywać, ale zobaczcie, tak, to jest taki stelaż, o. Dobra, więc jesteśmy w mojej łazience. Zobaczcie, w ogóle mam takie, o takie buty, o. Takie na trochę obcasie. I będziemy stosować teraz taki oto produkt, o. O, gdzie jest przód? Tu jest przód, okej. Taki oto produkt, jest to z Bath & Body Works. Zobaczcie, to jest taka... O, to mi się kończy? Seriously?
O, kurde, słabo. Kończy mi się, ale... O, słuchajcie, to jest taka pianka, ona teraz tak strzela. Zobaczcie, zobaczcie. I teraz bierzemy nóżkę. I to zostawia taki bardzo ładny brokat. Zaraz się przewrócę w tych butach, bo tak stoję na jednej nodze, nie jest za wygodnie. A jeśli chodzi jeszcze o takie brokatowe rzeczy, to jeszcze mam taką mgiełkę z Bath & Body Works i to jest taka mgiełka z brokatem i tutaj się psikamy i ona bardzo ładnie pachnie i daje bardzo ładny brokat. No, to tak. To tyle, co chciałam wam powiedzieć. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje na dole. I słyszę, telewizja leci. Zobaczymy, Klara wróciła od fryzjera, bo u fryzjera, więc zobaczymy, jak tam ona wygląda. Jeśli torebkę biorę tą z Shein też. Chyba będzie git. Nic takiego specjalnego w moim outficie tu nie ma. Hejka, więc kochani, będziemy za 15 minut wychodzić. Powiem wam, że w ogóle jest ciepło, jest ciepło, prawda? Jest duszno i dzisiaj ma padać, ale to idealnie chyba po twojej komunii, daj tu nogę. Pomagam Klarze właśnie zakładać buty. O, tak właśnie za chwilę wam pokażę, jak Klara wygląda, bo bardzo ładnie wygląda. No i jest mi strasznie gorąco, mam sukienkę na długi rękaw i siedzę i się wachluję jakimś opakowaniem od Rajstop. Jest mi tak, o matko, jest mi tak słabo, ja się boję, że muszę chyba jakiś wachlarz znaleźć w ogóle. Ja chodzę po szkole.
Mogę ci dać, bo mam taki, co się taki.
Masz? Dasz mi coś takiego?
Mam.
Ej, bo to super, bo ja w ogóle jak chodzę po szkole, to ja chodzę tak z zeszytem i tak się wachluję, mi jest tak gorąco, że szok.
Tylko różowy on jest.
Klara, chcesz się pokazać do mojego vloga? To będzie, wiesz, potem w przyszłości na przykład obejrzysz sobie ten film i będziesz miała pamiątkę z komunii.
No.
Widzisz, jak ja ci tu robię? Normalnie kronikę twojego życia. Dobra, to uwaga. Uwaga, 3. O matko, jaki to był kadr. 3, 4 i proszę bardzo. Klarka.
Hi.
Pokaż włosy, weź do włosa do przodu. O, albo tak. O matko, Klara ma takie piękne loczki, zobaczcie.
Mam jeszcze wianek i będę miała jeszcze prawdziwych.
Ale nie, ale ma Klara z prawdziwych, z czego masz ten wianek? Chyba z konwalii. Tam jest mieszanka wszystkich kwiatów chyba.
Nie wiem.
Uwaga. Pięknie. Bardzo ładnie. I ma Klara, ma coś takiego, jak to się nazywa? O matko, w ogóle jakie są kadry. Tam jest kosz z praniem i kot. Taki właśnie vlog, a co?
Takie coś.
Takie coś pod spodem Klara ma. I to, widzicie, tak nadaje, że ma taką tą suknię, taką o, taką objętościową.
Taką większą.
Bardzo ładnie. Dobra.
Kochani, my już wychodzimy. To będzie bardzo nerwowy klip, bo jest tak nerwowo w ogóle, tak wszystko szybko, szybko. Jest 12:15, czyli mamy za 15 minut komunię i Klara to już tam powinna właściwie być, ale my dopiero ruszamy, jeszcze biorę wodę, ale nie wiem, to jakaś strasznie duża butelka wody. Dobra, kończę i jedziemy już do kościoła, bo my za chwilę się nie zdążymy. Tu się w ogóle jakieś pranie suszy. Hejka, więc jesteśmy już w domu. Przyszłam sobie do mojego pokoju tutaj, bo jakby ogólnie to coś, spotkanie rodzinne po komunii, no komunijne, nie wiem o co chodzi, będzie tutaj u nas w domu jakby, tylko po prostu tam jedzenie jest z cateringu. Jest pan, który właśnie ugotował tam rosół i flaki, i tam drugie danie i no dobra, nieważne, nie będę wam opowiadać, nikogo to nie interesuje. A siedzieliśmy w kościele półtorej chyba jakieś godziny, jakoś coś takiego. Jestem ślepa, zawsze tak mrużę oczy, żeby coś zobaczyć. Nie, godzinę siedzieliśmy w kościele i było mi strasznie słabo, ja tylko siedziałam i tak się wachlowałam. W pewnym momencie tam myślałam naprawdę, że ja tam zemdleję. Było mi tak słabo, tak duszno, ja nie zjadłam śniadania dzisiaj rano, jakoś tak totalnie mi to nie było po drodze. Ale teraz jestem już głodna i tylko siedziałam, się wachlowałam, jest mi strasznie gorąco dzisiaj, jest po prostu tak duszno, bo ma lać. Od 15 ma być 100% deszczu, dobrze teraz nie padało, bo nie byłoby fajnie. Powiem wam, że jest już po komunii i ogólnie położyłam się w łóżku. Zobaczcie, co zrobiłam, patrzcie, zdjęłam rzęsy i przekleiłam je do ściany. I się zdrzemnęłam w tym makijażu, wiem, obrzydliwe i w ogóle niefajne i tak nie wolno, ale po prostu byłam taka śpiąca, położyłam się, oglądam jakiś filmik na YouTubie i po prostu zasnęłam, jest godzina 20, nie wiem, gdzie mi uciekł ten czas, a jestem strasznie zmęczona i trochę tylko zmazały mi się kreski w sumie, tak to jest okej. A jeszcze są dzieciaki tam słyszę, biegają, nie wiem w sumie kto jest, bo tak jeszcze trochę gości było, trochę wyszło już, a ja się położyłam, po prostu zasnęłam. Albo naprawdę taka śpiąca, że ledwo co siedziałam. No i tak. No i koniec. Nic ciekawego się nie stało, po prostu zasnęłam i przykleiłam rzęsy do ściany. <laughs> I muszę je teraz zabrać, muszę je umyć, bo lubię nosić rzęsy, bardzo lubię doklejać rzęsy i bardzo podoba mi się efekt, jaki one dają, ale nie cierpię zdejmowania ich i mycia ich i odkładania do tego pudełka. I to jest takie pielęgnacja tych rzęs, żeby ściągnąć ten klej, umyć je, żeby były git na kolejny raz, to jest męczące. Więc kochani, taka spontaniczna sytuacja, poprawiłam sobie makijaż, przebrałam się, założyłam sobie bluzę i chyba właśnie nie wiem, czy nie wziąć jeszcze wziąć Właśnie tego kurtki jeansowej, ale będę miała jak bałwan będę wyglądać, a że zrobić coś z tego kaptur, bo jest trochę deszczowo, bo nie chcę brać mi się parasolki, wolę wziąć kurtkę w ręce, będę w niej wracać, będzie mi cieplej po prostu. Choć nie wiem, czy pada deszcz w sumie, chyba nie. Dobra, no i wychodzę na autobus, właśnie jadę do Asi i będziemy oglądać sobie film. I przyjdzie kilka osób i będziemy sobie siedzieć i się integrować i oglądać film. Spałam się, widzicie, jestem gotowa na wyjście. Jest sobota, wieczór, humor gituwa, co? Humor gituwa. No i wychodzę z domu do Asiulki oglądać filmik. Jakiś film, coś posiedzimy, pogadamy, no i tyle. Mam autobus za 7 minutek, więc wychodzę. Buziaki! Hejka kochani, ja nie odzywałam się do was wczoraj wieczorem, jak wróciłam od Asi. Czy mi się uda was to ustawić? To byłoby piękne. O, udało się, dobra. Stoicie właśnie na pudełeczku, znaczy nie wiem, na doniczce. Nieważne, jakby to nie gra tu żadnej roli. W sensie gra dużą rolę, bo trzyma mi aparat, dzięki czemu mogę malować się i do was gadać. A dzisiaj ogólnie wróciłam wczoraj od Asi. O matko, za dużo pomady. Wróciłam wczoraj od Asi, już nic wam nie nagrywałam, ale wróciłam. <laughs> What the fuck, co ja mówię w ogóle. No ale... Co ja tak właściwie mówię? Nie wiem, bez sensu, ale dobra, nieważne. W każdym bądź razie dzisiaj od rana panuje tutaj jakaś nerwowa atmosfera. Ja wstałam rano, dowiaduję się szybko, szybko, Laura, szykuj się, wychodzimy do kościoła, przyjeżdżają goście, imieniny, dziadka. Nie wiem, za dużo dla mnie, za dużo dla mnie. Ja byłam lekko przerażona, ale poszłam myć włosy, bo miałam tłuste włosy, więc poszłam je sobie myć. I teraz się obudziłam, pomogłam trochę mojej mamie tam ustawić przy stole i stół ogarnąć, bo no, rozstawić, wiecie, talerze i jakieś tam wszystko rozstawić. No i w tym czasie włosy mi schną, piecze mi się śniadanie i ja się teraz maluję i tak, i trochę robię wszystko nie w kolejności, ale robię tak, żeby zdążyć. Wychodzimy jakieś, jest pewnie za 15 minut do kościoła. Ja mam mokre włosy, jeszcze nie zjadłam. Nie wiem, co się dzieje, jest straszne zamieszanie, ale tak straszne. No i przypomniało mi się, że nagrywam vloga, więc postanowiłam się do was odezwać. Okej, więc jakby włosy wyschły mi w kościele, bo wybiegliśmy do tego kościoła. Idealnie weszliśmy chyba 2 minuty przed mszą i jeszcze było jakieś jedno miejsce siedzące, to siedzieliśmy i byłam u spowiedzi i o komunii. <laughs> I tak, i włosy mi wyschły. Proszę bardzo, podczas mszy. Miałam mokre włosy w kościele, autentycznie miałam mokre włosy w kościele, ale wyschło mi. Powiem wam, że było mi strasznie słabo, ale to strasznie słabo. Na szczęście moja mama ma jakąś kartkę, to się nią wachlowałam, bo myślałam, że naprawdę tam zemdleję. A teraz już jesteśmy w domu, wszystko jest przygotowane, już przyszła pierwsza część gości i zabieramy się za jedzenie obiadku, więc kolejny dzień z rodzinnym obiadkiem, a ja dzisiaj wyglądam tak <laughs> Bo mam taką koszulkę czarną, zwykłą i takie niebieskie spodnie z Shein. W ogóle ta z tymi spodniami była dziwna historia, bo odkupiłam je od koleżanki i bo po prostu dla niej jakieś coś tam nie pasowało, a na mnie są ok, więc mogę wam pokazać w sumie w lustrze, jak one wyglądają. O, zobaczcie, one, znaczy dla mnie tutaj są trochę, tu są przyszerokie, ale jakby jest ok całkiem. Takie są jasno niebieskie, nie miałam jeszcze takich spodni, są szerokie i z tyłu wyglądają o tak. No i mam taką koszulkę, więc nic specjalnego, ale to jest dzisiaj taki, wiecie, chilloutowy niedzielny obiadek z rodziną z okazji imienin mojego pradziadka. Okej, więc goście już ogólnie wyszli, a ja właśnie usiadłam i ogarniam tu jakieś tam oświadczenia, jakieś zgody, bo jedziemy w przyszły piątek, jakby najbliższy piątek, nie wiem jak to się mówi, po prostu w piątek jedziemy do Energylandii, jakby ze szkołą. Tam jakby jadą ludzie z różnych klas, nie tylko z mojej. I w piątek ma być bardzo ciepło, więc pójdziemy na tą strefę wodną, bo ja na niej nie byłam. I na pewno będzie fajnie. I w ogóle mam być teraz taki ciepły tydzień, się bardzo cieszę, ma być ciepły weekend, więc super. I popijam sobie smoothie truskawkowe, po prostu blendowane truskawki ze śmietaną, bo nie mieliśmy jogurtu naturalnego, ale jest okej. Serio git. No i za chwilę zmywam makijaż, będę musiała umyć włosy. Myłam je dzisiaj rano, ale muszę umyć je dzisiaj wieczorem, bo inaczej nie będą ładne na jutro do szkoły. Właśnie nie wiem, co z jutrem w szkole, bo teraz już nasze lekcje w szkole nie mają tak bardzo sensu, że szok. Mamy oceny wystawione już i siedzimy, oglądamy filmy. Jedyne co to uczymy się trochę na chemii, ale to tak są prezentacje, które przygotowali ludzie, więc jakby to też nie jest jakieś tam nie wiadomo co. Postawiłam sobie ten aparat na butelce wody, dosłownie na korku od butelki wody. Gratulacje, ale jest super statyw, jest idealna, idealna wysokość. No i więc tak naprawdę w szkole nie robimy nic ciekawego, więc nie wiem, jutro muszę na pewno jechać, muszę oddać kluczyk, muszę zabrać najpierw wszystkie rzeczy z szafki i oddać właśnie te zgody, jakieś deklaracje w ogóle, jakieś dodatkowe, właśnie nie o co chodzi, jakieś deklaracje na jakieś zajęcia wspomagające z polskiego matematyki od 2 września do 21 grudnia. What the fuck, nie wiem o co chodzi, nie mam pojęcia. Ale z matematyki to by się przydały, z polskiego to nie wiem, czym się chce. No ale z matematyki chill. Dobra. I no i tak, no i muszę się ogarnąć właśnie, jutro idę do szkoły i no i w sumie to tyle. Nic ciekawego, absolutnie nic. Była dzisiaj taka pogoda w kratkę, że szok. Najpierw przyszły chmury, lał deszcz, był taki wiatr, potem wyszło słońce, było cieplusieńko. Ej, w ogóle nie pokazałam wam koniec końców z tego wszystkiego tej huśtawki, którą Klara dostała. A A mogę wam pokazać, bo w sumie ona jest fajna. W sensie jakby to jest stelaż i tam można zmieniać różne huśtawki. Klara ma 3 huśtawki i pokażę wam je teraz. Dobra, więc ogólnie ten stelaż to już wam chyba coś tam pokazywałam, ale ogólnie on wygląda tak, to jest po prostu taki zielony stelaż. I pierwsza huśtawka to jest taka, zobaczcie, akurat tutaj mamy małego, słodkiego przyjaciela. Zobaczcie, to jest taka huśtaweczka szara, tak ona wygląda z podusiami tutaj. Kolejna to jest takie coś, to wiecie, to jest bardzo często na placach zabaw. Na placach zabaw jest taki, on jest zawsze niebiesko-czerwony, takie są właśnie na placach zabaw. To Klara ma coś takiego, tylko takie po prostu, o. I trzecią rzeczą to jest taka zwykła huśtawka i tu jest po prostu taki hak na ten i na ten, na te dwa się wiesza tą normalną huśtawkę, a to i to zielone się wiesza na tą i na tą szerszą po prostu. A Jonia sobie tu znalazł nowe super miejsce do leżakowania. Tak, tak, kocurku, tak. Okej, więc kochani, ja tak w zasadzie nie mam pojęcia, ile ja mam materiału i czy powinnam kontynuować tego vloga, czy co, ale dzisiaj jest poniedziałek i ogarnęłam się i kurde, mam chyba trochę plamę z bronzera, dobra. Dobra, trudno, trudno, bo już mi się śpieszy. Tylko tak oto weźmiemy. Mam dzisiaj na godzinę 8 i lecę do szkoły i muszę zebrać wszystkie książki. Niedawno co je wiozłam, a teraz już muszę je zabierać. Poproszę może dziadka, żeby po mnie przyjechał do szkoły. I tak, ja już wychodzę, kurde, bo ja się spóźnię. W ogóle wstałam dzisiaj, tak nie mogłam wstać, że to szok. I mam taki makijaż, takie kreski, o, takie usta. Crazy. Nikt się tego nie spodziewał, ale ogólnie jest godzina 10:20 i jestem już w domu. Ogólnie sprawa wygląda tak, że poszłam do szkoły na pierwszą lekcję. Na pierwszej lekcji były 3 osoby, licząc ze mną. Więc zaskakujący wynik. Całe 45 minut siedziałam i w telefonie po prostu, bo <laughs> nie było nic do roboty. A kolejną lekcję było 10 osób i pani z geografii coś mi powiedziała, że jak zrobię jakieś 4 zadania, to będę miała czwórkę na koniec i zrobiłam te zadania, więc mam czwórkę na koniec geografii, nie spodziewałam się tego, no ale jest. A teraz zostały nam same takie mega luźne lekcje, mamy mnóstwo zastępstw i mega bezsensownych lekcji, więc po prostu wzięłam wszystkie książki i wyszłam ze szkoły. No, nie opłacało się tam totalnie siedzieć, bo po prostu siedzieliśmy i patrzyliśmy w sufit. Więc tak, zaraz sobie włączę jakiś serial i pewnie zabiorę się za robienie paznokci, bo powiem wam, że mam teraz żel z Elisium i paznokcie mi tak odpadają, odchodzą mi tutaj, nie zobaczycie tego, ale odchodzą mi tutaj od skórek, po prostu no ten żel z Elisium coś mi nie pasuje, więc muszę je poprawić, no. No i tyle. Ogólnie super. I to był mój ostatni już dzień w szkole, bo jutro jest oficjalne wystawienie ocen i potem to już w ogóle nic się nie będzie działo w tej szkole, więc potem pójdę tylko na zakończenie roku szkolnego, więc oficjalnie właśnie skończyłam drugi rok liceum. No.
Wszystko super, świetnie. No, więc tak. Siadam do robienia tych paznokci, bo i tak nie mam nic do roboty. Więc kochani, ja zrobiłam już jakby żel na tej i na tej ręce. Ściągnęłam paznokcie do zera. Ten żel okropny z Elisium i nałożyłam z No Naila. Mam teraz taką małą tubkę 30 gram, bo tych dużych nigdzie nie można było kupić normalnie. Nie wiem czemu. I zrobiłam już dwie ręce żelem. Takie paznokcie jak na razie są i będę robić je zielone. A to później wam pokażę, jak już zrobię. A teraz robię sobie na obiad feta pasta, to z pomidorkami i z fetą, co na TikToku kiedyś było tego masa. Ja to uwielbiam i bardzo często to jem. Biegłam po schodach i jestem tak zadyszana, że szok. A już schodzę na dół z powrotem, bo muszę pilnować mojego makaronu. I wyjdę sobie chyba na chwilę na dwór w oczekiwaniu, aż mi się ugotuje makaron, bo jest przepiękna pogoda i trzeba korzystać ze słoneczka. Dobra, więc paznokcie są skończone, przedstawiają się tak, są takie zielone. I już uprzedzając wasze pytania, jest to kolorek No Nail, Olive Garden i to jest 26937. Taki to jest kolorek, taki zieloniutki i wygląda on tak na paznokcie, to jest taki oliwkowy, ładny bardzo kolor, bardzo ładny zielony. Chciałam jeszcze zrobić na tym takie paseczki jasno-zielone, ale stwierdziłam, że już będzie przegięcie i przesada i nie chcę przeginać, tylko to mi się podobają, więc jest ok. No i co, jestem z nich bardzo zadowolona. I co? I robiłam je też żelem z No Naila, więc nie powinno odpadać, powinno być wszystko ok. I teraz kończę już tego vloga, bo myślę, że już mam wystarczająco materiału, a ja wychodzę, za chwilę jedziemy do cioci oglądać mecz. I taki to był właśnie dzień. Zrobiłam paznokcie i mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli tak, zostawicie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki. Pa!